Poczekaj, teraz. Hej, witam Was na moim kolejnym dniu wyprawy po Norwegii. Wspinam się na kolejny fiord, tym razem jeden z większych w pobliżu Ålesund. No i cóż, przeszedłem dwa i pół kilometra i droga cały czas pnie się stromo w górę. Zresztą, jak widzicie, no i solidnie pada, więc musiałem założyć na siebie poncho. Także po wymianie baterii zapraszam Was do wspólnej przygody.
Teraz przejdę się tam do tego domku, żeby tylko się zatrzymać na chwilkę i wyjąć rzeczy, których potrzebuję. No i rozbić gdzieś namiot w okolicy. Jak widzicie, jestem calusieńki mokry. Poncho, nie wiem, czy ja się aż tak spociłem, czy poncho po prostu przepuszcza. Wydaje mi się, że raczej to drugie, bo jest dosłownie mokre i to wszędzie. Od strony plecaka też, także raczej plecak się nie spocił. I myślę, że nie będę zmieniał tych rzeczy. Jak już są mokre, to trudno, i tak mi nie wyschną. Znajdę miejsce na obóz, rozstawię namiot jak najszybciej potrafię i przebiorę się w namiocie w suche rzeczy. Mam nadzieję, że nie zniechęciliście się, tak jak ja, tym deszczem, bo to przecież tylko woda, odparuje. Jednakże patrzyłem na prognozy pogody i jutro ma lać cały dzień i to tak solidnie. Spójrzcie, jak się pięknie wypogodziło. Niesamowity widok na Ålesund. Aczkolwiek troszeczkę zaczęło wiać. No i zmierzam w kierunku tych dwóch wysp, żeby rozstawić sobie obóz na którejś z nich. Taką mamy scenerię. Niestety tama zasłania widok. Są też inne chatki, więc może nie jest jakoś specjalnie dziko, ale w zupełności mi to wystarcza.
Nawet wyszło na chwilkę słońce, więc całkiem fajnie. Także rozstawię sobie tutaj rzeczy, no i zjem coś, bo mamy godzinę osiemnastą, a jestem dzisiaj tylko na śniadaniu. Na dwóch owsiankach kupiłem gulasz z renifera, z reniferem, bo to jest chyba mieszanka mięs. Także ciekawe, nigdy nie jadłem czegoś takiego. Tak to się prezentuje. Żeby nie jeść samego gulaszu, zakupiłem również taki chlebek w formie placuszków, powiedzmy. Już próbowałem i jest całkiem spoko. A, no właśnie, jeszcze zjadłem dzisiaj jeden taki placek albo dwa. Sosik mi się już zagotował. Jak widzicie, zrobił się dużo rzadszy. I tak jak wspominałem, do całości mam takie chlebki. Smakują trochę jak połączenie drożdżówki z bułką. Są słodkawe, ale naprawdę całkiem spoko. Mam tu takie kuleczki mięsa. Są trochę galaretowate. Być może mają dużo żelatyny. I troszeczkę dają dziczyzną, czyli całkiem spoko. Ogólnie naprawdę znośnie. Jak na to, że zjadłem dzisiaj łącznie z czterysta kalorii, to naprawdę smakuje wybitnie. Także w takiej pięknej scenerii i w namiocie nie mam zamiaru stąd wychodzić. Jeszcze słoneczko, no teraz już zaszło, ale wcześniej grzało namiot, więc e, mogłem się rozgrzać. Całkiem nieźle. Mhm.
Z zebranych wcześniej jagód, które przed chwilą umyłem, przygotuję sobie mus, który zjem właśnie z tym chlebkiem, który Wam już wcześniej pokazywałem. No i jak słyszycie, troszeczkę się rozpadało. I to chyba początek. Niesamowicie pachną te jagódki, muszę Wam powiedzieć. Trochę już puściły sok, ze względu na to, że trzymałem je w tej butelce parę godzin, ale są ok. Naprawdę fajnie smakują. Nie żebym to jakieś braki patriotyzmu przejawiał, ale wydaje mi się, że smakują lepiej niż te w Polsce. Po prostu są bardziej wyraziste. Ten smak jest taki bardziej jaskrawy. Doleję troszeczkę wody, żeby mi się nie przypaliły, oczywiście. I tam w oddali zauważyłem strumyk, który sobie płynie i jest tam zapewne krystalicznie czysta woda, bo zakładam, że jest ona z tego śniegu, który sobie tam na górze jeszcze leży, jakimś cudem. No i widok mam piękny do jedzenia. Także po raz kolejny kładę się przed zachodem słońca. Jestem tu trzeci dzień i nawet przez chwilę nie widziałem zmroku. Ze względu na to, że noc trwa tutaj bardzo krótko. Jak słyszycie, rozhulał się wiatr i to tak dość solidnie, ale nie pada deszcz. Jeszcze, bo będzie padać. Także chciałbym Wam podziękować za uwagę. Widzimy się jutro. Dobrej nocy. Hej.
Hej, nocka przespana bardzo słabo. Spałem kilka godzin. Dość późno zasnąłem. Obudziłem się chwilę po piątej. Strasznie wiało w nocy. Nie padał deszcz, co ciekawe. Teraz też nie pada, ale to raczej kwestia czasu, kiedy coś zleci z nieba. Zjadłem sobie zupkę, chociaż nie dokończyłem. Zostało mi jeszcze trochę, więc przelałem sobie do butelki i zjem ją e, kiedy indziej. A teraz w formie deseru i podbicia cukru i morali przede wszystkim zjem sobie takie holenderskie czy niderlandzkie, jak kto woli, e, wafle. Zrobię sobie do nich herbatę. Pomoże mi się trochę rozgrzać. E, no i muszę powoli się zacząć pakować. Jakoś wszystko wrzucić do plecaka i iść. A mam troszeczkę, może nie kryzys, ale taką niechęć. Chciałbym sobie tak cały dzień posiedzieć tutaj w namiocie i jeść, i leżeć, i nic nie robić.
Na koniec chciałbym Wam jeszcze powiedzieć parę słów o Ålesund, czyli o mieście, wokół którego tak naprawdę krążyłem przez te siedem dni, które byłem w Norwegii. Otóż cała architektura Ålesund jest naprawdę niesamowita i tak jak zobaczycie na zdjęciu, no z góry wygląda to niesamowicie. W tysiąc dziewięćset czwartym roku w nocy w Ålesund wybuchł pożar, który pochłonął osiemset domów, no i całe miasto praktycznie się spaliło. Oczywiście przez to, że głównie domy były drewniane. Można powiedzieć, że temu pożarowi Ålesund zawdzięcza całkiem dużo, bo za odbudowę wzięto się naprawdę na poważnie. Zatrudniono architektów, dużo osób miało też miejsce pracy, no bo trzeba było to miasto odbudować i ktoś to musiał zrobić. A że Ålesund było ważne, no bo to miasto portowe i one z reguły są istotne dla państwa, no to odbudowało się stosunkowo szybko.